Dawno, dawno temu w odległej galaktyce istniała planeta gwiazd. Jej mieszkańcami były bardzo utalentowane istoty, których blask docierał do sąsiednich planet, wzbudzając nieustający zachwyt w ich mieszkańcach. Im mocniej dana gwiazda wierzyła w siebie i kochała swój talent, tym piękniejszy był jej blask, tym mocniej oddziaływała na wszystkich dookoła niej. Każdy mieszkaniec planety gwiazd miał swoją szczególną moc. Jeden wybitnie gotował, inny pięknie tańczył. Hodował wspaniałe rośliny, grał na bębnach, szył najwygodniejsze stroje. Lista talentów mieszkańców tej wyjątkowej planety zdawała się nie mieć końca. Szczęście, radość i miłość panująca na planecie były inspiracją dla mieszkańców całej galaktyki. Niestety wzbudzały również zazdrość. Przepełniona nią królowa z planety Solent podstępem przejęła władzę na planecie gwiazd, podporządkowując jej mieszkańców bezwzględnym zasadom wszechporządku. Wprowadziła święto podległości. W tym dniu każda wchodząca w dorosłość gwiazda przechodziła rytuał wtajemniczenia, podczas którego traciła swój blask.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see. A vision of beauty, beauty. When you're near me, near me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. Right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside your eyes. Shine bright tonight. Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright, shine bright like a diamond in the sky. Like a diamond, bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond in the sky. Shine bright like a diamond, bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see. A vision of beauty, beauty. When you're near me, near me, I'm alive. We're Like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. Right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside your eyes. Shine bright tonight. Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright, shine bright like a diamond in the sky. Shine bright like a diamond, bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond in the sky. Shine bright like a diamond. Bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky.